No i jest, M trzysta jest już złożony, także tak finalnie wygląda, naprawdę robi wrażenie. Tutaj mamy moc nominalnie trzy tysiące watów, maksymalnie sześć tysięcy. Moment obrotowy to jest około trzysta osiemdziesiąt niutonometrów, także naprawdę duża moc jak na taką małą masę. No i tutaj sobie normalnie biorę, podnoszę go bez problemu. <laughs> Także naprawdę jest leciutki. Zobaczmy, jak się jeździ tym motorkiem. Mamy pierwszy tryb ekonomiczny. No dobra, mamy sport. No to już lepiej przyspiesza na sporcie. I tryb sport. Wow! No. Odejście ma fajne. On jest jeszcze zblokowany, także jak odblokujemy go, to mamy w ogóle du-, dużo więcej mocy. A, fajna, fajna pszczółka mała.